Podczas okupacji byli w Polsce sojusznicy Hitlera i pogromcy Żydów. Trzeba o tym mówić głośno, wyraźnie, nazywać rzeczy po imieniu. To była Polska Partia Robotnicza, Gwardia Ludowa i Armia Ludowa. Organizacje, które współpracowały z Niemcami. Mamy dowody. Mamy dowody, jak traktowano Żydów. Setki Żydów, kobiet i dzieci padły jeszcze podczas okupacji w lasach, gdzie się ukrywali, z rąk podziemia komunistycznego. Po wojnie za te zbrodnie skazywali ludzi za K, z N S Z-u, bo mogli, bo nic im nie groziło. I teraz ci, którzy się nie uczą, nie sprawdzają, żerują na tych dawnych publikacjach. Jedni nie wiedzą, że to jest nieprawda, a drugim to bardzo pasuje. W związku z tym tak zostaje. Jak ta ohydna propaganda wobec nich wygląda, chciałbym tu już dokończyć tylko jednym takim, ale szczególnie drastycznym przykładem. Kilka miesięcy temu w mojej ulubionej gazecie wyborczej pod redakcją nadredaktora ukazał się wywiad z pisarką, która żyje, mieszka i tworzy w Polsce. Nie mówię polska pisarka, bo według mnie ta nazwa do niej nie pasuje. Magdalena Tulli, która poruszyła temat bardzo specyficzny żołnierzy wyklętych. Apelowała, żeby nie przesadzać z kultem Danuty Siedzikówny Inki. Rzeczywiście jest kult tej postaci, szczególnie w szkołach. To jest oczywiste. Dlatego, że to, co ona przeszła i jej zachowanie, to jak potrafiła ocenić sama, zachowałam się jak trzeba, wtedy kiedy silniejsi od niej nie wytrzymywali. Jest solą w oku dla tych zwolenników Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej, P R L-u i wspomnianej przeze mnie Gazety Wyborczej. Ona twierdziła, że zdarza się czasem, że trzeba umrzeć, ale nie powinniśmy się tym niezdrowo podniecać. Hitlerowscy zbrodniarze skazywani na śmierć też ginęli z okrzykiem Heil Hitler. Czy Danuta Siedzikówna, siedemnastoletnia dziewczyna, sanitariuszka, ona nie chodziła z bronią w ręku, ona nosiła opatrunki, lekarstwa. Na polu walki udzielała pomocy wszystkim. Podczas rozprawy przed Wojskowym Sądem Rejonowym nawet ubecy milicjanci zeznawali na jej korzyść, że patrzyła, kto bardziej potrzebuje pomocy, a nie kto jest z której strony. Oczywiście jej to nie pomogło.
I porównanie jej okrzyku przed śmiercią, niech żyje major Łupaszka, czyli jej dowódca, niech żyje Polska, z okrzykiem nazistowskich niemieckich zbrodniarzy Heil Hitler jest nie tylko niestosowny, jest czymś wyjątkowo podłym, obrzydliwym i po czymś takim książek tej osoby nie powinno się czytać. Jeśli ktoś ma, powinien uszkodzić egzemplarz i odesłać. Pokazywać innym swoją postawą, że przynajmniej na tyle potrafimy się sprzeciwiać takim ocenom. W tym, co ona powiedziała, jest także specyficzny absurd. Żaden niemiecki ludobójca skazany po wojnie prawomocnymi wyrokami na podstawie prawa międzynarodowego przez wszystkich uznanego i akceptowanego nie krzyczał przed śmiercią Heil Hitler. Oni byli butni, oni uważali się za ważnych. Wtedy, kiedy mieli władzę, kiedy byli w mundurach, kiedy stała za nimi Trzecia Rzesza. Później w śledztwach i przed sądami ci ludzie byli tacy mali. Płaszczyli się, ślinili, błagali o litość, że mają żony, że mają dzieci, że rozumieją krzywdy, które wyrządzili innym. I nie krzyczeli Heil Hitler dlatego, że to byłby oczywisty absurd, bo Hitler popełnił samobójstwo, już nie żył. Więc jak można krzyczeć, niech żyje Hitler? Tak nie było. A w Gazecie Wyborczej coś takiego się ukazuje, bez komentarza, bez wyjaśnienia i bez pouczenia tej pani, tej pisarki w Polsce, że to nie jest niestosowne, że to jest wyjątkowo podłe. Wracając na chwilę do Danuty Siedzikówny. Pamiętajmy o, po pierwsze, jej wieku, po drugie o działalności. Ona w chwili aresztowania w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku miała siedemnaście lat, dostała alternatywę. Jeśli wyda swoich przełożonych, wyda punkty kontaktowe, to wyjdzie wolno, że oni nic do niej nie mają. Ona praktycznie żadnego przestępstwa nie popełniła, poza tym, że była w bandzie. Ale gdyby wydała, zostałaby z pewnością zwolniona. Ona wiedziała, że śledztwo jest straszne, że jeśli kogoś wyda, to i tak zginie, ale wtedy zginą też inni. I z tych innych, następnych aresztowanych, komuniści znowu wytorturują jakąś wiedzę, więc z tej jednej ofiary jej może się zrobić kilka, kilkanaście, kilkadziesiąt, a może więcej ofiar. Nie poszła na współpracę, nie zeznawała. W związku z tym została skazana na karę śmierci i wyrok został wykonany. W ostatnim grypsie, już po wyroku, kiedy wiedziała, jaki czeka ją los, napisała do tych, którzy ten gryps odbierali, Jedyny kontakt, jaki miała na zewnątrz. Powiedzcie babci, że zachowałam się jak trzeba. Babci, dlatego że już nie miała bliskich. Jej ojca w czterdziestym roku aresztowało N K W D. On wojny nie przeżył. Matkę w czterdziestym trzecim roku kolaborant z władzą niemiecką, miejscowy mieszkaniec Narewki, tam gdzie ona się urodziła i mieszkała, jej matkę wydał do Geheime Staatspolizei. Matka została zamordowana. Do dziś w tej miejscowości jest szkoła, do której Inka chodziła. I ta szkoła nosi imię tego, który wydał jej matkę. I nic nie można zrobić, bo jest miejscowy samorząd, który murem stoi za takimi ludźmi. Nie za Inką, tylko za jej przeciwnikami. Specyficzne było wykonanie wyroku. Przed plutonem egzekucyjnym w Gdańsku stanęła w dzień. Normalnie egzekucje odbywały się pojedynczo, w nocy. Co kilkanaście minut, co pół godziny wprowadzano kolejnego więźnia, strzelano mu z tyłu znienacka w tył głowy. A ją postawiono przed dziesięcioma żołnierzami K B W i dowodził nimi młody oficer Korpusu Bezpieczeństwa Wewnętrznego, tego ubeckiego wojska, umiłowanej formacji naszego koryfeusza nauki, kultury i sztuk wszelakich, towarzysza majora Zygmunta Maurycowicza Baumana, który cały czas jest pod opieką polskiego państwa, mieszka sobie z córką Bieruta, tworzy wybitne dzieła, jak go określają, przepisując z Wikipedii i montując to w całość. Nawet nie zmienia szyku wyrazów, nie dodaje, nie ujmuje. Złapany na gorącym uczynku przez studenta brytyjskiego, że to są plagiaty, tłumaczył się bardzo specyficznie, że on stosuje taką metodę badań naukowych, że nie zaznacza cudzysłowów. I nic się nie stało. Spróbujcie w szkole, na studiach wzorować się na metodzie towarzysza majora Zygmunta Maurycowicza Baumana, który był bandytą komunistycznym, zbrodniarzem odznaczonym Krzyżem Walecznych za walki z polskim podziemiem niepodległościowym. I jest honorowany przez polskie władze, przynajmniej był do niedawna, wysyłany do stolic państw europejskich jako reprezentant nauki i kultury trzeciej Rzeczpospolitej. Tak jakbyśmy innych przedstawicieli nie mieli. Ten pluton egzekucyjny, tych dziesięciu żołnierzy i ten oficer było czymś wyjątkowym.
Oni byli zawodowymi mordercami. Takie wyroki wykonywali, może nie codziennie, może nie w tygodniu, ale bardzo często. Byli za to nagradzani. Pracowałem swego czasu w Urzędzie do Spraw Kombatantów Osób Represjonowanych. Stykałem się z aktami zbowidowskimi, co oni wypisywali. Jeden z oficerów K B W, który był w ochronie więzienia ubeckiego w Szczecinie, napisał w życiorysie w latach siedemdziesiątych, że tam nie było etatowego kata, więc do wyroków brano ochotników. I on jako młody oficer K B W bardzo chętnie się zgłaszał, wygrywał w konkurencji, bo coś za to miał. Pół litra wódki, trzy dni urlopu i pięć paczek papierosów. Tak wysoko cenili ludzkie życie. Gdy przed Inką stanął ten pluton, gdy oficer wydał rozkaz pal, ona zdążyła przedtem krzyknąć: niech żyje major Łupaszka, niech żyje Polska. Okazało się, że wszystkie strzały trafiły nad jej głową, a strzały oddawano z odległości dwóch metrów. Nawet ci, którzy rozstrzeliwali notorycznie, nie byli w stanie, patrząc jej w oczy, po prostu jej zabić. Dopiero podszedł ten oficer i na wzór katyński strzelił jej z tyłu w czaszkę, odbierając jej życie. Została znaleziona, została zidentyfikowana jako jedna z bardzo niewielu. Tu będzie jeszcze czas, to trochę o tym dopowiem. I teraz